Jesteśmy na sesji zdjęciowej w ramach projektu Piękne i Bestia. Powstaje książka z historiami dębickich Amazonek. Do tego projektu zaprosiłam Marka Gawlę z propozycją zrobienia sesji. Marek się natychmiast zgodził i od 2 dni, wczoraj i dzisiaj, robimy sesję zdjęciową dla Amazonek. Dla większości z nas jest to pierwsza profesjonalna sesja zdjęciowa. Panie przyszły tutaj z przygotowanymi ubraniami, biżuterią, miały możliwość przebrania się w różne stroje i bardzo chętnie z tego skorzystały. Pomysł sesji pojawił się stąd, żeby ta publikacja związana z historiami dębickich Amazonek była bogatsza, pełniejsza i żeby też paniom sprawić trochę przyjemności. Sam pomysł książki jest związany z moją chorobą.
Sesja była całkiem inna, była bardzo wesoła, była bardzo uśmiechnięta. Była całkowicie odmienna od tych, które do tej pory robiliśmy. Były bardzo uśmiechnięte, miały pełno pogody ducha w oczach i świetnie się bawiły przy tym.
Ja myślę osobiście, że to jest jedna z najwspanialszych rzeczy, jaka mogła powstać w tym regionie. To jest bardzo dobre. Byłam zaskoczona, że to wszystko tak jest profesjonalnie zorganizowane i zrobione. Ja zachorowałam w 2001 roku. Byłam na chemiach dożylnych, później na tabletkach hormonalnych, później jeszcze na podtrzymaniu chemii, także w sumie to trwało 8 lat, długo. To zostaje jakaś trauma, na pewno i psychologiczna, i fizyczna również. Kobiety, które przeszły to, mogą bardzo dużo o sobie opowiedzieć i nauczyć kogo innego żyć.
Udało się zrealizować cały projekt, nawet powiedziałabym, że więcej niż zamierzaliśmy. Dzięki temu, że sponsorzy nam tak naprawdę hojnie, hojnie wsparli ten projekt, udało się wydrukować 2000 książki. Będziemy rozdawali książkę na Dniach Dębicy 2 czerwca na Dębickim Rynku. 7 dziewczyn z klasy dziennikarskiej, których wychowawczynią jest Bogusława Olechowska-Król, wzięły udział w projekcie, przeprowadziły 3 wywiady z 3 paniami Amazonkami. Bardzo dobrze sobie poradziły z tymi wywiadami i dzisiaj będą czytały fragmenty naszych historii.
Najtrudniejsze chyba było opanowanie emocji, bo wiadomo, że dla pań to było bardzo ciężkie przeżycie. I my też musiałyśmy Oddać te emocje w później pisanych tekstach. Także chyba najważniejsze było, żeby dodać im takiej otuchy, żeby się przed nami otworzyły.
To jest słuszna sprawa i powinno się o tym mówić i właśnie brać udział w takiego typu przedsięwzięciach, bo to jest bardzo ważne.
To raz, że forma terapii, a drugi raz, że to taka rozrywka, tak coś innego po prostu, że można coś przekazać ludziom, bo przez tą książkę chcemy przekazać innym, żeby się chciały badać, żeby się chciały leczyć, co mają zrobić, bo tam jest poradnik w tej książce i dlatego chciałyśmy jeszcze sesję, żeby widziały, jak się to wygląda, że włosy wypadną, że później urosną, że nie ma się czego bać, że to nie jest takie straszne, że rak przede wszystkim, że to nie boli.
Cały ten projekt był skierowany, realizowany dlatego, żeby kobiety się badały, żeby korzystały z badań profilaktycznych, żeby chodziły do mamobusu, jeżeli on stoi na rynku, żeby robiły USG i żeby chodziły do dobrych lekarzy, bo to też jest ważne, żeby to byli dobrzy lekarze.